Witam serdecznie, GronixGames. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Metro 2033 Redux. Tak jak mówiłem, będziemy powoli nadrabiać ten czas, kiedy po prostu nie było odcinków, kiedy nie było live'ów i tak dalej. Mam nadzieję, że jutro uda się odpalić live, żeby chociaż coś po prostu już było na tym kanale. Co do spraw związanych z grami, które żeśmy mieli na live'ach, aktualnie zostaje tak jak było, nic się nie zmienia. No ogólnie po Metro bym chciał coś innego tutaj już wam puszczać, więc myślę, że jakaś strzelanka na pewno wejdzie, taka już bardziej wojskowa. Ale to wszystko zobaczymy. Zobaczymy, co tam w ogóle, co da się zrobić. Więc słuchajcie, ja was zapraszam na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że poprzedni się wam podobał. No i co? Lecimy z tym. No i dobra, słuchajcie. Pamiętacie ten odcinek poprzedni? Tutaj żeśmy dotarli do tej zapory. Tutaj jest ta stacja Polis bodajże. No i tutaj ogólnie musimy teraz dostać się do Polis. Musimy ostrzec ogólnie całą stację, bo stwory po prostu przedarły się. Ja już sobie patrzę, bo może tutaj jakąś amunicję znajdziemy u kogoś. Tu widzicie, te stwory są. Tu jest kolejny, tutaj jest jakiś gościu. Ale się tak krew leje, ja pierdolę. Dobra, no to lecimy w takim razie. Słuchajcie.
Too many of the mutants broke through. Polis must be warned. But my fighting days are over, as you can see. I have a critical mission for you. Go up to our radio beacon, contact Polis, and broadcast the emergency message I have prepared.
Good luck, brother.
Dobra, mamy tą wiadomość. Ja jeszcze sobie tutaj popatrzę, bo wiecie, amunicji nigdy za wiele jest. Lepiej mieć niż jej nie mieć. Dobra, jak my się... W ogóle mnie to zastanawia, jak one się tu przedarły, nie? To jest pytanie. Dobra, tutaj chyba nic nie ma. Nie, jest, patrzcie, coś tu jest, ale... A jest amunicja, dobra. Tu mamy jakaś notatka kolejna. Ja tych notatek nie czytam, a dlaczego? Bo jak dla mnie to jest bezcelowe. I tak dużo tych notatek, które po prostu mamy, to one i tak nam za dużo nie powiedzą, co tu mamy zrobić i tak dalej. Bardziej to jest jakaś tam historia, nie? Dobra, tu widzę gościu leży. Ale to jest dziwne, nie? Słuchajcie, jak one się przedarły, przecież tutaj gościu z maszynową, no ale wiecie. To jest magia gier, nie? Że nie może być za łatwo, bo jak będzie za łatwo, to będzie chujowo. Więc tak to wygląda wszystko. Okej. To już mi się nie podoba. Czy ja tu w ogóle wskoczę, bo nie chcę, słuchajcie, iść po tym. Nie chcę iść tutaj koło tego ognia, bo nie wiem, czy się nie podpalę. Ale spróbuję jakoś tu może na tą skrzynkę wskoczyć. O, dobra. Udało się. Jeszcze sobie posprawdzam, bo tu wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Zawsze coś może wyskoczyć. Okej. Chyba lecą. Chyba lecą. Gnoje. To jest właśnie to pytanie, kurwa. Czy coś nas tu zaskoczy, ale przypuszczam, że tak. Bo ta gra już mnie tyle tutaj zaskakiwała tyle razy, że tutaj nigdy nic nie... Znaczy, no nigdy nic nie wiadomo, nie? Coś leci. O ty szmato. O kurwa. Dobra. Kurwa, tu też amunicji nie mamy? No kurwa, on nie chce zdechnąć, nie? Dobra, padł. Chujowo, że tak mało amunicji mamy, nie?
Się przydała jakaś broń czy coś. Jeszcze popatrzymy, bo może coś <clears throat> znajdziemy, coś takiego, co nam się po prostu przyda. Ja ogólnie jestem takim typem człowieka, że ja dużo lubię sprawdzać na przykład różnych miejsc. Okej, to już wiemy, że tego nie możemy używać, bo się mogą zlecieć, nie? Dobra, tu jakieś jest przejście. Pytanie, czy my tu coś znajdziemy. Ale to jest dla mnie dziwne, naprawdę, słuchajcie, nie? Tyle ludzi. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale po prostu to tak jest właśnie, jak się pali papierosy. Więc nie palcie papierosów. Aha, okej. To mnie kurwa rozjebało teraz. Dobra, czekajcie, bo tu mamy tą broń. Ja bym wolał w sumie to z tym celownikiem. Więc tą sobie zostawimy. Tutaj coś mamy jeszcze, jakieś filtry widzę, nie? Dobra. No powiem wam, że jest ciekawie, ciekawie. Zobaczymy, co będzie dalej, jak dotrzemy do Polis, bo to mnie zastanawia, czy coś się tam po prostu zmieni. Dobra, czekajcie, czyli tak, my tu weszliśmy. Tu, tu. No wszystko ładnie, pięknie, tylko... Czekajcie, a tu jest jakieś przejście. Czy my tu byliśmy? My tu byliśmy, dobra. My tu byliśmy, tu jest ten gościu, co leży. To idziemy dalej. Tu jest ten magazyn, ale nie wiem, czy ja w ogóle przejdę tędy. Tu jest jakieś przejście. Czy mi się wydaje? No powiem wam, że naprawdę trzeba dużo, ale to dużo kombinować, żeby tą grę przejść, bo nie jest to jakoś mega opisane, wiecie. W sensie, co mamy robić i tak dalej. Dobra, gdzieś. Dobra. No kolejne. No te kurwa małe są najgorsze, bo ich za bardzo nie widać. Dobra, przeładujmy sobie.
To jest właśnie to, że... Okej. Tu zgaśmy. Leci coś? Ładuj, ładuj. Kurwa, ale ich tu jest, ja pierdolę. No chodź, chodź, chodź. Szkoda, że nie mamy jakiejś broni z tłumikiem, nie? Dobra, leci kolejny. No tak kurwa latają, widzicie? Próbujemy tak, no jakoś trzeba, słuchajcie, kombinować, nie? Dobra. Tu idą kolejne. Dobra, leży. O ty kurwa. Ciekawe, co to mnie zaatakowało w ogóle. Dobra, spróbujmy tutaj. Może tutaj jakieś przejście jest czy coś. Tu jest jakaś barykada. Dużo też właśnie widzicie, takie skrzynki warto też sprawdzać, chociaż ja zawsze o nich zapomnę. Kurwa, kolejne. Kurwa, ale ich tu nasrało, nie? Dobra, słuchajcie, trzeba to jakoś kurwa zrobić, żeby stąd wyjść. <clears throat> Trochę na pałę polecimy, ale wiecie. Ale trzeba próbować. Jak nie będziemy próbować, to będzie pipa jednym słowem. Dobra, czekajcie, jeszcze... A, dobra, uleczyć się nie muszę.
No ale to aż jest dziwne, nie? Słuchajcie, że nie ma w ogóle nawet jednego gościa, który by przeżył. Bo to by nam trochę pomogło, nie? To jakieś hełmy. No ale widzicie, to jest najlepsze, że jesteśmy sami, nie? A potworów jest od cholery. Dobra, jakiś zapis nam się zrobił. Dobra, lecimy na pałę dawać. Raz, raz. Tu nie przejdziemy. Tu też nie. Wow, kurwa. Co za skurwesyny. Bo one wylatują z tych dziur, nie? To jest najlepsze. No patrzcie, kurwa, no. Co za menda jebana. Dobra, czekajcie, jakoś tu może się przebije. Dobra, przebiłem się. Oho. Śpisz. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tu jest jakaś zapora, ale teraz... Kurde, to jest to, że widzicie, nie możemy się dostać nigdzie. Dobra, tu jest jakieś przejście. Więc obstawiam, że gdzieś tutaj musimy się dostać.
Uncle, Uncle, come on, get up! We'll get eaten! Please, wake up! Why are you sleeping? Let's go to Mom. You told me you'd take me to... Go away! Leave me alone. Mom told me not to talk to strangers. Please, Uncle, are you hurt? Say something. He won't wake up. I think he's dead. He's dead, isn't he? How? You'll take me? I don't know you, but if I don't, I guess I'll get eaten by the monsters. You have a gun? Okay, maybe I'll come with you then. You can shoot the monsters, right?
To mi rozjebało głowę teraz, nie? Faceci sobie nie poradzili, a dzieciak kurwa przeżył.
Okay. My name is Sasha. You shoot, and I'll watch your back.
To mnie rozjebało.
I hate to leave Uncle here.
Rozjebało mi to głowę po prostu.
I was visiting Uncle. He was taking me home when the monsters came.
Dobra, idziemy.
They jumped at him. He started shooting, but then a big Nosalis bit him in the neck.
Tu jakaś notatka.
But Uncle is really strong. He killed it with a knife.
Ale patrzę, czy jakaś amunicja jest, nie?
You don't look as strong as Uncle. I'll have to help you, or we'll both get eaten.
Ale widzicie, poleciałem na pałę i coś tam do przodu już jesteśmy, nie? Dobra, tutaj, ale widzicie, broni nie ma nic, nie można broni nawet wziąć. O kurwa, temu mordę zażarło, nie?
There!
Kurwa, jakoś chujowo się teraz tak ta postać porusza. I te kurwa małe stwory, nie? Ale patrzcie, jak one rozpierdoliły wszystko, nie? Dobra, tu jest jakieś przejście. Gdzie ten dzieciak jest? Kurwa. Nie pierdol, że go zeżarły. Dobra. Coś czuję, że i tak będzie tak, że... O kurwa, co tu się odjebało?
Both get eaten.
No nie gadajcie, nie? Że od tego momentu. No te jebane bomby, nie? To jest właśnie to. Czekajcie, bo właśnie patrzę, żeby tą latarkę zapalić. Czekajcie, my tu przeszliśmy. Dobra, on był tutaj. Dobra, tu żeśmy zabrali. Są te cholerne bomby, nie?
There!
One stąd wyłażą, z tych rur. Dobra, i tutaj jest ta bomba pieprzona. Tylko ja jej za bardzo nie widzę i to jest właśnie to, nie? Aha, dobra, tu jest. Dobra, strzelona. Zestrzelona, dobra. Lecimy dalej.
I'm not allowed to touch it, but there's ammo in that one.
Gdzie jest ten gościu? Czy to po prostu jest duch, który po prostu gada? Bo ja już naprawdę powiem wam, że rozjebało mi to głowę w chuj, nie?
I have a gun too. It's in a safe place till I'm old enough to shoot. But you can borrow it when your gun wears out.
No fajnie by było, jakbyś mi pożyczył. Gościu. Dobra, popatrzmy, czy tu gdzieś amunicji nie ma, nie? No dobra, tu coś było. Tu jest jakiś stwór. Jakby nam pożyczył, to by było spoko, nie? Bo ja mam aktualnie ile? Tu mam 30, a tu mam 2 naboje, a tu mam 13, więc praktycznie chuj wielki bąbelki jednym słowem. Dobra, lecimy na pałę.
Hey, there's one crawling from the back! Hey, look out! There's a hole!
Jaka dziura. Ja nie wiem, czy to są dźwięki, słuchajcie, tego, że ktoś strzela, czy to są po prostu wspomnienia, które są w tej...
People should not throw grenades in here. Mom said the ceiling is weak and could come crashing down. There! Hey, there's one crawling from the back!
O ty ciulu. Gdzie on jest?
There's one more! Hey, look out!
Kurwa, kolejny. Dobra, idziemy dalej.
There's one more! Hey, look out!
No kurwa, w ogóle amunicji nie mamy, nie?
There!
Ja pierdolę. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Hey, what's that? Look!
Dobra, coś sensownego. Jakaś pompa w końcu. Dobra.
Are we really leaving the station? Cool! I've never been to the tunnels before. Mom says there's a scary place where the kids go missing.
W końcu mamy jakąś broń, nie?
Mom says if the kids go too far into the tunnels, the mutants catch them and eat their brains, and then those kids become mutants and go chasing other kids. Is that true?
Dobra, musimy na razie brać tą broń, co mamy, bo
Wow! What's that up there? Wait, Uncle showed me a picture once.
innego...
The sky. That's the sky, isn't it? It's like a painted ceiling. I'll be famous.
Bo nie mamy na razie czym ogólnie strzelać, nie?
I saw the sky.
Dobra, czekajcie, bo jakoś tu musimy wejść. Ale nie chcę się spierdolić na dół. Bo spierdolić się na dół jest bardzo łatwo.
Do you think we can climb all the way to the sky?
O! No dobra, nie muszę strzelać w te beczki, one się same obracają.
Wait, I don't really want to go this high. Don't drop me.
Dobra, gdzie dalej? Gdzie dalej? Bo ja już kurwa zgłupiałem. Chyba że tu. Na ten murek. Chyba tak.
You bastard, let me go! My Sasha's out there! His uncle said he'd bring him back, but I should have gone for him myself! Sashenka!
Mom! Mommy! That's my mom! Let's go! She's looking for me!
Thanks, man.
Let me go! Let me go to her!
Do you have any idea how much that boy means? His father is really important to all of us, and if his son died, well, that would have killed him.
But where's your uncle?
And without him, we'd all be done for.
How did you get here?
Uncle is dead, Mom.
Thank you.
But this man took me on his shoulders. I helped him shoot the monsters. Mom, I saw the sky.
Oh, God. Poor Serozha. Thank you for saving my son. I can never repay you. But take these cartridges, at least it's something.
Nie, nie będziemy brać amunicji od niej.
All right, let's go.
Też chcę taki kask. Taki hełm, sorry. I takie umundurowanie. To możecie mi dać.
The Black Station is not far from here, but this tunnel goes the other way. You need to go up to the surface. Be careful, new creatures have appeared there.
Widzicie? To jest ten grzyb właśnie, o którym mówię, nie?
Nazis. They've built an outpost on the destroyed bridge just outside.
Że tam są takie tunele i one wyskakują, te stwory, nie?
At the square you will find an underground crossing leading to Black Station.
O kurwa.
I will mark it on your map. The boys will let you outside. Good luck to you, Ranger.
Dobra, gdzie my mamy iść teraz? Bo ja już kurwa nie wiem. Chyba że tutaj może.
Need ammo? Special offers, discounts. Come through!
Kontrol. Co, oni nas wypuszczą stąd? Chyba tak. No i dobra, słuchajcie, ja wam dziękuję oczywiście za ten dzisiejszy odcinek.
I went up again to the gloomy charm of post-apocalyptic Moscow.
Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to zostawcie obserwację, łapkę oraz komentarz.
I was warned in Hull Station about a new squad of Nazi Rangers on the surface.
A ja postaram się
But I meant to fulfill the last wish of the dead commander and send his message to Polis.
za niedługo dodać wam kolejny odcinek, żebyście mieli co oglądać. No i oczywiście zachęcam do tego, żeby już tam powoli po prostu dawać jakieś propozycje odnośnie nowych gier, które byście chcieli zobaczyć, bo to też zawsze pomaga. To możecie zrobić na Discordzie kanałowym Rodzinka Gronixa. Jak wpiszecie w necie, to powinno wam znaczy po prostu wyskoczyć wszystko. A jeżeli nie, to możecie do mnie na PW napisać GronixGames YouTube na Discordzie i ja was wtedy dodam na tą grupę i tam możecie coś takiego ogólnie dodać. Więc nic, tyle ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!